Witam serdecznie wszystkich fanów srebra i złota w odcinku pokazowym, czym różni się młody inwestor od mądrego inwestora. W tym celu posłużymy się tą widoczną w tle kałużą, symbolizującą trudy życia, inwestycje, ryzyko inwestycyjne. Tutaj mamy młodego inwestora, tutaj mamy inwestora mądrego i zobaczmy, jak pięknie obiera ścieżkę, kiedy młody inwestor drze naprzód, ten tutaj wybiera najlepszą drogę, która pozostawia suche łapy, natomiast młody inwestor, nie patrząc na ryzyko, również osiąga cel. Witam wszystkich, którzy przetrwali ten jakże nietypowy opening, nawet w moim wydaniu. Zanim zaczniemy, chciałbym raz jeszcze przypomnieć, że wszystko, co tu powiem, odnosi się do ostatnich wydarzeń, które działy się w przestrzeni publicznej, jaką jest kanał Discorda Silver to the Moon. I jeżeli ktoś poczuje się tym, co zaraz usłyszy, urażony, to znaczy, że w mojej opinii ma coś na sumieniu. Nie będę przytaczał konkretnych ników, nie będę używał słów powszechnie dopuszczanych w Sejmie. Mimo że kanał ten, może nie kanał, odcinek ten ma nawiązywać formą trochę do stand-upu, zachowajmy elementy kultury. Tak, żeby było bardziej inteligentnie. Jeżeli ktoś czuje się niesłusznie oskarżony, niech pierwszy mnie zbluzga w komentarzach. Tymczasem ubierzmy białe rękawiczki i przejdźmy do rzeczy. Jak mówiłem jakiś czas temu w jednym z podobnych tematycznie odcinków, trzeba zacząć od tego, kim w ogóle jest Foaloki. Foaloki jest to przeciętny staker, który zaczął tuż przed wielkim kryzysem pandemicznym. W związku z tym ma trochę wiedzy, ma trochę doświadczenia i ma cholerne parcie na szkło i lubi zawierać wam czas. No, tyle o mnie. Jak widzicie z tej krótkiej charakterystyki, w zasadzie nie mam o czym gadać, ale na wasze nieszczęście nie mam też kija w dupie, także gadam mimo to. Dlaczego w ogóle założyłem kanał na YouTubie? Wiem, że was to nie interesuje, ale i tak to usłyszycie. Teraz bardzo przepraszam, ale jest to trzeci odcinek w ciągu, który nagrywam. Trzeba napić się herbatki, bo w głowie zaschło, w gardle zaschło. O czym to ja chciałem? YouTube. Głównie jest to rozrywka. Czasem mądrzejsza, czasem mniej mądra, czasem totalnie głupia, ale rozrywka. I jeżeli ktoś ma pomysł, żeby zrobić sobie coś fajnego, coś zabawnego, ku uciesze siebie, swojej i innych, ponieważ żyjemy w ciekawych czasach. No dobra, już nie będę was wkurwiał. Musi to być zabawa. Nie wiem, jeżeli ktoś chce pomalować sobie paznokcie na złoto, na miedź, czy na srebro, ku uciesze gawiedzi, niech to robi. To jest zabawa. Mamy to niewątpliwe szczęście, że nie żyjemy już w socjalizmie, mamy więcej niż dwa kanały na krzyż i możemy sobie oglądać, co nam się żywnie podoba, a czego nie chcemy oglądać, to nie musimy. W związku z tym, jeżeli ktoś ma do mnie czy do kogo innego jakieś wątpliwości, to nie jest dla mnie argumentem idź, bo śmierdzisz, idź, bo się nie znasz, idź, bo nie podoba mi się twój ryj. Takim osobom mówię stanowczo, spiesznie się oddalcie. W związku z tym, żeby też nie było pewnych niedomówień, też taki disclaimer znajduje się na spodzie w opisie kanału i jak powiedziałem, kija w dupie nie mam, po mnie to spływa, a jak zaczną się wycieczki osobiste pod adresem innych, będę wycinał jak chwasty w lesie.
Co w ogóle natchnęło mnie do nagrania tego filmiku? Hejt, jak hejt, był, jest i będzie. I te kilka minut mojego gadania nic tutaj nie zmieni. Natomiast pojawiła się taka dyskusja, taki wątek niepłacenia za zamówione towary. No jako osoba, która pracuje w firmie produkcyjnej, na co dzień zamawia towary za miliony monet, no jest to dla mnie dziwne, niezrozumiałe, ale ja już kurka stary jestem, ja się nie znam. W związku z tym, zajmując się tym szlachetnym metalem, podejmując ryzyko inwestycyjne, postawa jak spod wzrośnie to zapłacę jest dla mnie niegodna. Generalnie wychodzę z założenia, że nie wiem, czy nad stworzył nas Bóg, Budda, Wielki Przedwieczny, kłębek spaghetti z rondlem na głowie, ale dla świętego pospokoju wolę być przyzwoity. Wiecie, przynajmniej nie mam ryzyka, że jak się golę, to mogę spojrzeć w lustro i się nie zaciąć. Ale wiem, że moja wizja świata jest mocno idealistyczna, że obcowanie ze srebrem uszlachetnia. Chciałbym, żeby tak było, ale wiecie, jak na Śląsku mówi się, że niby masz rację, ale i tak się z tobą nie zgadzam? Ja. Mhm. Ale co istotne, jeżeli się ze mną nie zgadzasz, jeżeli już czujesz nieodpartą potrzebę, żeby dać tę łapkę w dół, to napisz mi dlaczego. Wysil się. Napisz to jedno zdanie, szczęśliwy człowieku. A dlaczego szczęśliwy człowieku, możecie zapytać? Bo wszyscy hejterzy to szczęśliwi ludzie. To naprawdę szczęśliwi ludzie. Ludzie, dla których największym problemem jest to, co gada sobie jakiś taki random z internetu. No ja wam po prostu cholera jasna zazdroszczę. Łyczek herbatki. Ja nie twierdzę, że ja jestem ideałem, że Silver to the Moon jest ideałem. Silver to the Moon to jest taki Pryszczaty czternastolatek, który właśnie zaczął kraść matce fajki. Młody, głupi i potrzebuje twardej ręki, aby wyjść na ludzi. Co z niego wyrośnie? Ja nie wiem, wy nie wiecie, ale popcorn już się robi. W związku z tym stoję z boku, jem popcorn, no i patrzę, jak się naparzają jedni z drugimi. Patrzę na tę spiralę nienawiści, która skończy się zagładą świata. Jak mówię, ja widzę, że Silver to the Moon nie jest idealne. Mogłoby być lepsze. Pewnie każdy z nas ma coś na sumieniu, a kto nie ma, niech pierwszy nie zbluzga w komentarzach, jak mówiłem. Natomiast Silver to the Moon to Discord, na jaki zasługujemy, gdyż sami go tworzymy. A jeżeli to, co wszyscy my tworzymy, ja, Rekin, pan na co ci to, Rada Założycielska, normalni użytkownicy, komuś się nie podoba, to wiecie, jak już mówiłem, socjalizm się skończył. Na pewno gdzieś tam w głębi internetu są inne fora, na których możemy wylewać, wygłaszać swoje opinie bez strachu, bez zniszczenia. I mam nadzieję, że wszyscy prędzej czy później na nie trafimy, czego sobie i wam życzę. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Ci, którzy wytrzymali do tej pory. A ci, którzy chcą zobaczyć, co się dzieje na Silver to the Moon, zapraszam na dół. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i niech srebro będzie z wami.